Cześć!
Dzień dobry.
Witamy Was dzisiaj z Bangkoku. Pokażemy Wam dzisiaj, jakie są ceny w Tajlandii i ile mniej więcej kosztuje jeden dzień w Bangkoku. Na początek pokażę Wam pokój w hostelu w Bangkoku, w którym nocujemy. Mamy bardzo duże łóżko, które właściwie zajmuje prawie całą szerokość tego pokoju. I mamy jeszcze prywatną łazienkę. Hostel jest tuż obok Khao San Road, więc mamy bardzo dobrą lokalizację, bo wszędzie stąd jest blisko. Może nie ma tutaj luksusów, ale jest czysto, mamy wszystko, czego potrzebujemy. I za taki pokój płacimy za noc pięćset pięćdziesiąt batów, to jest trochę ponad sześćdziesiąt złotych. Widzieliście już nasz pokój w hostelu, więc idziemy na śniadanie. Na śniadania i generalnie na jedzenie zwykle chodzimy do takich lokalnych, małych knajpek i dzisiaj też taką w Bangkoku Wam pokażemy, gdzie warto zjeść śniadanie. Tak wygląda nasza śniadaniownia. Kilka stolików w bocznej uliczce nad kanałem. Może nie wygląda super luksusowo i elegancko, bo takie nie jest, ale ceny są bardzo, bardzo przystępne. Jedzenie jest dobre, więc jest to miejsce, do którego często przychodzimy, odkąd jesteśmy w Bangkoku. Tak wygląda nasze śniadanie. Mamy omleta z warzywami, jajecznicę i tosty. Za nasze śniadanie zapłaciliśmy w sumie sześćdziesiąt pięć batów, to jest około siedem złotych, a było to śniadanie dla dwóch osób, więc myślę, że naprawdę całkiem nieźle. Jeśli chodzi o jedzenie w Tajlandii, to można tutaj znaleźć miejsca tak naprawdę na każdy budżet. Można jeść w miejscach lokalnych, gdzie będzie tajskie jedzenie i ceny będą niższe, a można jeść w miejscach, gdzie ceny będą takie jak w Polsce. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, gdzie i co chcecie jeść, ale spokojnie da się znaleźć miejsca z dobrym jedzeniem, które wcale nie są drogie. Było śniadanie, więc czas na kawę, bo dzień bez kawy jest dniem straconym.
Z kawą dokładnie tak jak z jedzeniem. Kawiarnie w Bangkoku możecie znaleźć naprawdę różnego rodzaju, z przeróżnymi cenami. Kawa też oczywiście będzie wszędzie innej jakości. Ja Wam polecam moją ulubioną kawiarnię Vespa Cafe, bo ma przepiękny i oryginalny wystrój, a co najważniejsze, kawa jest naprawdę przepyszna i ceny też są bardzo korzystne. Moja kawa była naprawdę idealna. Idziemy na masaż? Właściwie to czemu nie? Nie za bardzo mogliśmy cokolwiek nagrać, dlatego że po prostu nie można w środku, gdzie odbywają się masaże, nic nagrywać. Ale muszę Wam powiedzieć, że czuję się po masażu wspaniale. Ja wybrałam sobie półgodzinny masaż stóp i było to niesamowicie relaksujące doświadczenie. Czuję po prostu, jakby moje nogi, y, nigdy nie były tak wypoczęte, jak są teraz. Jakie są ceny masaży tutaj? Właściwie wszędzie w centrum, w okolicach Khao San Road te ceny są do siebie bardzo podobne, zazwyczaj nawet takie same. Masaż stóp pół godziny to jest kwota sto pięćdziesiąt batów, masaż godzinny to już jest trzysta batów, godzinny masaż pleców to też jest trzysta batów, więc w takich granicach są tutaj masaże, także naprawdę bardzo niewiele w porównaniu do tego, co mamy w Polsce, a można się poczuć dużo lepiej. Jest też oczywiście do wyboru masaż tajski. Ja na masażu tajskim akurat nie byłam, ale taki zwykły, relaksujący masaż, czy to dla pleców, czy dla stóp, naprawdę Wam tutaj polecam, bo naprawdę świetna jakość w stosunku do ceny. Relaks na dzisiaj się skończył, teraz jedziemy na małe zwiedzanie. Na początek autobusem, żeby Wam pokazać w ogóle, jak działają autobusy w Bangkoku. Autobus to najtańszy środek transportu w Bangkoku, yy, zwłaszcza jeśli podróżujemy takim autobusem, jakim my teraz, z otwartymi oknami i bez klimatyzacji, bo bilet na taki autobus kosztuje tylko osiem batów.
Ceny biletów na autobus w Bangkoku zależą od jakości autobusu, którym jedziemy. My jechaliśmy takim absolutnie najtańszym, starym, bez klimatyzacji, z otwartymi oknami i bilet na taki autobus kosztuje osiem batów. Jeżeli jedziemy autobusem trochę nowszym, który już ma klimatyzację, to bilet kosztuje szesnaście batów. A jeśli jedziemy autobusem już takim nowym, w kolorze niebieskim, który ma klimatyzację i jest elektryczny, to bilety kosztują dwadzieścia batów. W każdym razie nie jest to dużo, ale cena się oczywiście zmienia, im lepszym autobusem jedziemy. Koszt naszego dnia w Bangkoku może być bardzo różny, w zależności od tego, co akurat robimy. Dzisiaj staramy się robić różne rzeczy, żeby pokazać Wam taki pełen przekrój najbardziej podstawowych potrzeb, chociaż też takich potrzeb związanych z przyjemnościami typu masaż. Jeśli chodzi o zwiedzanie, to też musimy to wziąć pod uwagę, ile kosztują atrakcje, które chcemy zwiedzić. My dzisiaj w ramach spaceru i spędzania chwili wolnego czasu przyszliśmy do parku Lumphini, który jest całkowicie darmowy, ponieważ jest to park publiczny. Park Lumphini jest bardzo znany z tego, że możemy tutaj zobaczyć wolno żyjące jaszczurki z rodziny waranowatych. Jeśli oglądaliście nasz film ze zwiedzania Bangkoku, to też Wam pokazywałam to miejsce. A my tutaj lubimy przychodzić, do tego, że jest to duża, zielona przestrzeń, jest cisza, spokój. Można przyjść na spacer, no i przy okazji można też zobaczyć coś ciekawego, w tym wypadku właśnie te jaszczurki. Czas poszukać jakiegoś lunchu. Zwykle w Bangkoku jemy jakiś street food albo chodzimy do takich lokalnych knajpek jak ta, w której byliśmy na śniadaniu, ale akurat w okolicy parku nie znaleźliśmy nic, co miałoby wege opcję. Dlatego idziemy do centrum handlowego, do supermarketu i tam znajdziemy na pewno jakieś gotowe jedzenie i też będzie coś wege. Przy okazji, jak mi się uda, to pokażę Wam też, jakie są ceny różnych produktów w supermarkecie w Bangkoku. Moglibyśmy przejechać też ten kawałek drogi autobusem, ale uznaliśmy, że szybciej dojdziemy pieszo, niż doczekamy się na autobus i przejedziemy te dwa czy trzy przystanki, bo są niestety bardzo duże korki.
Najważniejsza rzecz w Tajlandii, czyli świeże owoce. Tutaj na przykład mango za osiemdziesiąt dziewięć batów za kilogram. Inne rodzaje mango, na przykład czterdzieści dziewięć batów albo sto dziewiętnaście, wszystko zależy od rodzaju. Czerwony smoczy owoc za sto czterdzieści dziewięć batów, a biały już za pięćdziesiąt osiem. Papaja jest na przykład za osiemdziesiąt dziewięć batów, pomelo za sto pięć batów. Sekcja gotowego jedzenia. Mamy ryż z warzywami i jajkiem za dwadzieścia dziewięć batów, więc weźmiemy dwa zestawy. Obiad za dwadzieścia dziewięć batów. Nie jest to nic wyszukanego, ale czasami opcje wegetariańskie są ograniczone. Jak nie mam siły szukać nic lepszego, to po prostu biorę to, co jest. Jak na gotowe jedzenie z supermarketu, to smakuje całkiem nieźle. Powoli będziemy już wracać do naszego hostelu, ale w drogę powrotną tym razem zamiast autobusu wybieramy łódź, dlatego że łodzie są dużo szybszym rozwiązaniem. To jest bardzo duży plus Bangkoku, że całe miasto poprzecinane jest kanałami, po których pływają łodzie. I jest to bardzo tani i szybki środek transportu, dlatego że omijamy wszystkie korki. Jest naprawdę dużo szybciej niż podróżowanie autobusem. Bilety na przejazdy łodzią też zależą od tego, jak długą trasą jedziemy. My jechaliśmy całą trasę od początku do końca i zapłaciliśmy za bilety po czternaście batów od osoby. I wysiadając na ostatnim przystanku, jesteśmy tuż przy świątyni Wat Saket. Ale mamy piękny zachód słońca.
Nasz dzień powoli dobiega końca, więc podsumujmy cały koszt. Wydaliśmy dzisiaj na wszystko, w sumie z noclegiem, jedzeniem i transportem dziewięćset dwadzieścia dwa baty i to jest równowartość stu pięciu złotych. Jest to koszt całego dnia dla dwóch osób. Oczywiście wszystko zależy od tego, co robimy w Bangkoku, co zwiedzamy, gdzie mamy ochotę zjeść, gdzie nocujemy, ale mam nadzieję, że ten film przynajmniej pozwoli Wam zobaczyć, jakie mniej więcej są ceny w Tajlandii. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się przyda, a jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę i zasubskrybować sobie kanał. Dziękuję i do zobaczenia.